Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z gry House Flipper. I dziś zaczynamy sobie z trochę innej strony, ponieważ ze strony ustawień. Bo ogólnie jest... Moment, wrócimy sobie. Nowe D L C za darmo, Cyberpunk Flipper. I w nim dostajemy takie całkiem fajne rzeczy. Zaraz Wam pokażę, bo odpicowałam chałupę po prostu w tym stylu. I właśnie zobaczyłam, że jeszcze będzie... Nie wiem, jak to się czyta, ale dokładnie to. W sensie takie bogaty flipper, <laughs> luksusowy, o. Tutaj będziemy mieli, nie wiem, pewnie parę domów dojdzie, no i jakichś luksusowych rzeczy. Tak, w każdym razie o co mi chodzi? W rozgrywce można sobie zmienić rękę. Może być męska, kobieca, Mikołaja, zombie, cyborga, cyborga dwa zero. Hmm. Dobra, będę dwa zero. Tak, i przed chwilą mogliście zobaczyć, że mamy nowe pomieszczenie w ogóle. Nowe pomieszczenie, nowy dom w sumie, ale jego zobaczycie sobie na sam koniec, bo idziemy teraz sprzedać. Albo w sumie, w sumie wypadałoby wytłumaczyć, bo w zeszłym odcinku pokazałam Wam tylko dom Samarty Myers. Bo tak stwierdziłam, że jak już w sumie kończymy House Flippera i wrócimy chyba tutaj dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w maju. <laughs> W każdym bądź razie stwierdziłam, że już na koniec tej serii po prostu będziemy pokazywać jeden dom na odcinek. Dlatego ten dom zobaczycie sobie na sam koniec. A my idziemy do domu młodej pary. Tak, i już możecie zobaczyć, że tutaj po prostu wydarzył się szał, ciał i o, mamy ponad półtora miliona. No to wchodzimy. Więc e, Cyberpunk Flipper, doszło dużo dodatków, jak podłogi, ściany, drzwi i w ogóle meble, lampy. Doszło jedno lustro. Może, nie wiem, zacznijmy odtąd. Monitory, tutaj chill. Szkoda tylko, że nie możemy sobie zagrać. Ten dom w ogóle nie ma składzika. Stwierdziłam, że w sumie po co. Tutaj jest pokój, który... Nie, nie robiłam go, jak... bo był jako pierwszy w ogóle robiony. Trochę tak na czerwono. I w sumie w ostatnim momencie, jak już wesz-, wchodzę do łazienki i patrzę tak, kurczę, te niebieskie ściany i podłogi idealnie pasują, żeby były w łazience. No, a wcześniej zrobiłam ten pokój. Takie, aha. Dobra, dlatego troszeczkę pozmieniałam w łazience. To w ogóle są hologramy, nie są prawdziwe kwiaty. I dałam ciemną podłogę i ciemne ściany, a jest jeszcze jasne.
No, w sensie jest to jeszcze w drugim jasnym odcieniu. No i mamy. Szkoda tego, że nadal nie widać nas w ogóle. Możecie mi pokazać moją rękę? Chciałabym ją zobaczyć. Jest coś, co... O, mamy rękę. dwa zero. Pachlą. I mamy w ogóle... Właśnie, w ogóle ja miałam tutaj zacząć e, nagrywać ten odcinek. Chciałam zrobić tylko takie... Ach. Witam Was serdecznie w nowym dwa tysiące roku. To jest taka kapsuła. Tak, i właśnie chyba tutaj też jest łazienka. Bo jakbyśmy po, e, poszli do piwnicy, to tam też by stali. Mhm. Ale właśnie, piwnica. To przemilczymy, bo... Dobra, zresztą milczeć. Tutaj jest też piwnica, ale ona jest tak ogromna, że pozostawię ją tych ludzi. I ogólnie tak, one są czerwone, te lampki tutaj w tych drzwiach, bo to ma być pokazane tako jako, wiecie, że to jest po prostu, nie, nie ma wstępu i tak dalej. Tutaj nawet to hologram drzewka zasłania, więc proszę się odstosunkować i tam nie włazić, tak? Tam to nie ma, tego nie istnieje. Ja gadam. To nie istnieje. <laughs> Mamy całkiem ładne nowe te meble. W sumie chyba wykorzystałam wszystko, co mogłam. O, right on time. <laughs> Przez to, że Cyberpunk to czas premiera. <laughs> Tak, tutaj mamy chyba to jest jakiś omnibox, gazeta, Cyberpost. To już są stare rzeczy. I ten dywan, bo w sumie stolik to jest tylko ten dodany. Stolik kawowy. W sumie to są dwa stoliki połączone. To poczniesz. Tutaj też te szafki są osobne. Ja to zrobiłam jako w sumie taka szafka modułowa. Niech będzie. E, tutaj mamy tylko ten mikrofalówkę nową, ekspres do kawy i lodówka. Lodówka jest jeszcze taka jednodrzwiowa. To, a ja wzięłam dwudrzwiową, bo co się będę uczać, prawda? Tak, tutaj to już są rzeczy z normalnej serii, a ja musiałam je tak przerobić, żeby w sumie Kosmicznie. Tak, zdecydowałam się, w ogóle jak ja zaczęłam remontować to mieszkanie, to jeszcze nie było tego dodatku i stwierdziłam, że właśnie tak jak tutaj są, w tym kolorze te ściany, to takie będą wszędzie, prawie. No i tak wszystko było pomalowane i jedynym dodatkiem było to na samym początku, ta tapeta. O, mamy też przełącznik. No i tak stwierdziłam, kurczę, no namęczyłam się trochę, no to będę to niszczyć. No to jest jedyna taka tapeta. I tutaj. To jest jedyne takie coś, co pozostało ze starego świata, jak ten dywan i stół, krzesła. No i to. Jeszcze tutaj to dałam. Nie wiem, skąd oni biorą te schody, ale fajnie to wygląda. Szkoda na przykład, że tutaj nie mogłam sobie. Tu jakbym już chciała. Tu jest po prostu cegła. A tutaj też bym chciała w sumie. O, i tutaj. O! Taka sama deska jak tutaj jest, zasłaniająca. Tak, i w sumie to jest jeszcze jedna łazienka. Nasza kabina przenosząca nas do innej rzeczywistości. W sumie to jak e, ten kabina, jakby się, nie wiem, napuścić wody i wiecie, to w grach tak, w Wolfensteinie chyba tak było. Bo w jakichś probówkach ból, ból, ból pływał w tej wodzie, pozamykany. To mniej więcej. <laughs> Tak, tutaj mamy niebieskie. Miałam taki sam kolor? Nie, to jest fioletowy. E, tak. No niby tak. Tak, nie chciałam dawać dodatków takich, jakby to powiedzieć, przeszłości, więc wszędzie dawałam chill, relax, good vibes i tak dalej. To jest, z tymi lampami są opcje. Prawie wszystko. Większość. Tam, gdzie było pusto, tam to wsadziłam. Tutaj, żeby już nie było tak pusto i ciemno, to po prostu dołożyłam. Tak, Omnibox, jakaś stara konsola, laptop, tak, łóżko. Nie wygląda dość fajnie, bo no ja to dopiero teraz zauważyłam, że na tym się leży, na tym głowa leży. A ja myślałam, że to wiecie, jest taki po prostu zagłówek.
Okej. Tak i nie bardzo wiedziałam, jak to dopasować. Kolorystycznie te meble, te, te półki. To robiłam tak. Albo te półki są ciemne, albo jasne. Dziękuję bardzo. Nie przypasowało, ale tutaj widać jest róż, więc jest trochę różu. <laughs> Ogólnie no nic specjalnego. O, relax. Także te rzeczy, znaczy te rzeczy. Ale te pokoje wyglądają tak troszeczkę pusto. Czemu tu jest wyłączone? No powłączałam, a jednak no nie. Powiem wam, mało trochę tych dodatków, no bo oczywiście są tutaj też półki naścienne i tak dalej. Cała jedna taka zakładka. Szafy, szafki wiszące. Ja mogłam to dodać, ale chyba mi się... Chyba nie. <laughs> Chyba mi się... Nie wiem, zapomniałam w ogóle. Bo ja nigdy w sumie nie daję półek na ściany. Rzadkością jest, że daję jakąś półkę czy coś. No cóż, a tu w ogóle to jest miejsce normalnie kierownictwo nad ziemią, czy jak to się tata mówi, wiecie, miejsce sterowania. Czekajcie, to nie jest to miejsce. To miejsce, a to jest pokój. My tu byli? Nie, właśnie. O, tutaj wcisnęłam, bo już tak pomyślałam sobie, e, głupio. Znowu zrobię tutaj duży napis. Tak. I ogólnie nie wyłączamy nic. No tutaj chyba najbardziej kolorystycznie podeszły te meble. Szaro-niebiesko. I teraz jak nazwać to miejsce? Kontroli nad światem? O, kontroli nad światem, tak. Baby. Tutaj są nawet okna. Aha. I tutaj już jest wszystko. O, tam nie damy. Tak, tutaj są większość monitorów, bo jest ten taki ściany. Tutaj jest kolejny. Tutaj jest kolejny. Ale to... A, tutaj myszki nie ma. A po co ci myszka? No nie ma myszki. Że w przyszłości nie będziemy używać myszek. To mi się podoba. Bo jakby zrobić taki, wiecie, statek kosmiczny, o to już wiem, to na tej mojej bazie na, na Księżycu stawię sobie w środku i będę... Aha, dobra.
E, tak, więc e, tamten loft, który dodali w Cyberpunku, no to mm, wiecie, tutaj nie ma jakiejś... No nie. E, to zobaczymy sobie w kolejnym odcinku. I potem będzie tak, pokażę Wam po prostu ten dom, jak on wygląda. Czy loft, bo to w sumie nie jest dom. Jakby nie patrzeć, to to jest taki jeden pokój po prostu. Wysoki w ogóle. Antresola i te sprawy. Wydaje? Eee, antresola? <laughs> I o czym ja miałam gadać? Tak, więc pokażę Wam, jak to wygląda przed posprzątaniem, pomalowaniem i w ogóle, a potem zobaczycie sobie efekt końcowy. No i tak to na razie będzie wyglądać. Tutaj nie zmieniałam koloru tego domu, mi się nie chciało. <laughs> Sprzedaj. Wyobrażacie sobie, ile tu trzeba malować? I musiałabym kupować e, ten, jak to się nazywa? Drabiny i tak dalej. Nie, dzięki. To tak, no wygląda to tak, że kurka wodna, nikt się nie spodziewa, nie? Sprzedaj. Tak. Mhm. Uuu. Trochę więcej. My nie byli na minusie. Więcej. To tak mało. Więcej. Będzie czas całą rodziną. We dwóch. E, moment. Shift i negocjuj. A dawaj! Zaszalejemy. Ja też chcę coś od życia. Nie mamy tylu pieniędzy. Wiedziałam, że trzeba było dać pięćdziesiąt tysięcy. No i piąte przez dziesiąte widzicie tyle. My pojawiamy się przed drzwiami, przed wejściem, prawda? Tak, dziękuję bardzo. Tak więc ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, co o nim myślicie i co myślicie w ogóle o tym dodatku. Tak więc do następnego i pa!